W dzisiejszym wydaniu Wiadomości zobaczymy m.in. Trzęsienie ziemi w rządzie, Hołownia zapowiada zmiany w koalicji, Rosja reaguje na zwycięstwo Nawrockiego, zebraliśmy kolejne wpisy, Zełenski o szczegółach ataku Ukrainy, fatalna sytuacja Rosji. Ja mam na imię Piotr, a to jest kanał Wiadomości, dlatego jeśli chcecie być na bieżąco, zachęcam do subskrypcji. Tematem numer jeden w Polsce cały czas są niedzielne wybory prezydenckie, w których minimalną różnicą wygrał Karol Nawrocki. Co ciekawe, różnica ta jest najmniejszą różnicą we współczesnej Polsce i wyniosła zaledwie 369 591 głosów. Dla porównania to mniej niż populacja Szczecina, która wynosi około 380 tysięcy mieszkańców. Ze świata spłynęły również gratulacje dla nowego prezydenta elekta, m.in. od Wołodymyra Zełenskiego, który ma nadzieję na owocną współpracę z Karolem Nawrockim. Polska, która chroni siłę swojego narodowego ducha i wiarę w sprawiedliwość, była i pozostaje fundamentem regionalnego i europejskiego bezpieczeństwa oraz silnym głosem w obronie wolności i godności każdego narodu. Wzmacniając się nawzajem na naszym kontynencie, dajemy Europie większą siłę w globalnej konkurencji i przybliżamy prawdziwy i trwały pokój. Liczę na dalszą owocną współpracę z Polską i panem prezydentem osobiście, przekazał Zełenski. Następnie swój komentarz w sprawie wyborów nagrał premier Donald Tusk, który w specjalnym orędziu poinformował o przeprowadzeniu wotum nieufności nad obecnym rządem.
Jest zbyt wiele do zrobienia. Poczynając od spraw międzynarodowych, budowy potężnej armii i silnej gospodarki, repolonizacji przemysłu, przez bezpieczeństwo socjalne i usługi państwa, aż do rozliczeń i walki z przestępczością. Ten plan wymagać będzie jedności i odwagi od całej koalicji 15 października. Pierwszym testem będzie wotum zaufania, o które zwrócę się do Sejmu w najbliższym czasie. Chcę, aby wszyscy zobaczyli, także nasi przeciwnicy, w kraju i za granicą, że jesteśmy gotowi na tę sytuację, że rozumiemy powagę chwili, ale że nie zamierzamy cofnąć się ani o krok. Wszystkim, którzy głosowali na Rafała Trzaskowskiego, mówię dziś, jedziemy dalej. Wiem, co czujecie, ale pamiętajmy, umówiliśmy się na wielką rzecz, wymagającą siły, wytrwałości i być może więcej czasu, niż byśmy chcieli.
Z kolei Jarosław Kaczyński podczas konferencji prasowej wezwał obecny rząd do dymisji i utworzenia apolitycznego rządu technicznego.
To jest czerwona kartka dla tego rządu w warunkach demokracji, a demokracja walcząca przegrała, trzeba to jasno powiedzieć. To jest klęska demokracji walczącej. Taki rząd powinien po prostu odejść. Przypomnę bardzo nieodległą w czasie sytuację w Rumunii. Tam Premier, który był z partii, której kandydat już w pierwszej turze odpadł, po prostu podał się do dymisji. Tutaj co prawda była druga tura, ale mimo wszystko sytuacja jest całkowicie porównywalna i analogiczna w tym sensie, że dająca podstawy do tego samego rodzaju wniosku. Potrzebujemy dzisiaj, proszę Państwa, zupełnie innego rozwiązania. I proponujemy takie rozwiązanie. Takim rozwiązaniem jest rząd techniczny. Rząd, który będzie, podobnie jak prezydent, bezpartyjny, ale to nie oznacza, że podobnie jak prezydent, tak intensywnie wspierany przez Prawo i Sprawiedliwość. Szef tego rządu musi być wyłoniony w rozmowach z tymi wszystkimi, którzy by byli gotowi taki pomysł poprzeć, tego rodzaju projekt poprzeć. I to nie musiał być człowiek, który ma z nami jakieś związki. A poszczególnymi resortami kierowaliby po prostu specjaliści od danych dziedzin naszego życia społecznego.
Wynik wyborów skomentował też prezydent Andrzej Duda, który przed szczytem B9 i państw nordyckich nie krył entuzjazmu z wygranej Karola Nawrockiego.
Ja mogę powiedzieć tak, cieszę się z tego, bo dla mnie to jest też, kiedy rozmawiamy dzisiaj tutaj w Wilnie, tuż przed szczytem Bukaresztańskiej Dziewiątki, a więc, tak jak mówiłem przed momentem, tej środkowoeuropejskiej części Sojuszu Północnoatlantyckiego, to wsparcie Polaków dla Karola Nawrockiego, który zapowiadał i cały czas mówił, że będzie kontynuował de facto tą politykę, którą ja przejąłem od prezydenta Lecha Kaczyńskiego i realizowałem przez wszystkie te lata, że to jest ta polityka, która Polakom odpowiada, że budowanie ścisłych relacji Polski ze Stanami Zjednoczonymi, na tym opieranie naszego bezpieczeństwa, a także na umacnianiu naszego bezpieczeństwa poprzez właśnie wzmacnianie polskiej armii, poprzez wydatki na obronność, poprzez w ten sposób budowanie siły naszego państwa we wszystkich jego regionach, poprzez równy rozwój Polski, że to jest ten kierunek, który Polacy wybrali we wczorajszym głosowaniu. Dziękuję i widzę, że za tym właśnie opowiedzieli się Polacy, co mnie osobiście bardzo cieszy. Jest dla mnie z jednej strony powodem do satysfakcji, ale z drugiej strony też jakby mogę powiedzieć tak, wlewa w moje serce spokój, bo jestem przekonany, że to był dobry kierunek polityki przez ostatnie lata, że to właśnie umacniało bezpieczeństwo Polski, umacniało naszą pozycję w strukturach europejskich i światowych, jeśli chodzi o bezpieczeństwo, ale nie tylko, także jeżeli chodzi o rozwój infrastruktury. I jeżeli taka polityka będzie kontynuowana, to mogę powiedzieć tak, to będę patrzył na to ze spokojem.
Swoje zdanie w tej sprawie zabrał też marszałek Sejmu Szymon Hołownia, który, co ciekawe, zaproponował zmianę formuły wyborów prezydenckich.
Po tych wyborach prezydenckich, i to możemy zaparkować tutaj jako moją autorską refleksję, choć widziałem dzisiaj, że też już niektórzy komentatorzy o tym mówią, piszą. Ja ostatnio też miałem wiele rozmów na ten temat.
Może powinniśmy w Polsce porozmawiać jednak nad tym, żeby prezydent wyłaniany był przez Zgromadzenie Narodowe. Jedne wybory, czyli wybory parlamentarne, które generują takie emocje, jak generują w Polsce. I jeszcze wybory prezydenckie, które do tego się dokładają z jeszcze bardziej spolaryzowaną emocją, mogą nie służyć w tej formule, w mojej ocenie przynajmniej jako praktyka demokracji, temu, żebyśmy zachowali pokój i stabilność w tak trudnych czasach. Kraje takie jak Niemcy, takie jak Włochy jakoś radzą sobie z takim systemem, a my jeszcze jedne wybory prezydenckie albo jeszcze dwie czy trzy serie i nie wiem, czym to się skończy, patrząc po tym, jak te wybory, jakie namiętności rozbudziła.
Co więcej, marszałek Hołownia przekazał też, że należy wprowadzić pewne zmiany w koalicji rządzącej, co mogłoby mocno zawirować obecnym rządem.
Natomiast no, dzisiaj czeka nas spotkanie liderów koalicji, które mam nadzieję będzie produktywne, będzie konstruktywne. Musimy omówić sytuację związaną z tym, co wydarzyło się w dniu wczorajszym, z wyborami prezydenckimi. Słyszę różne głosy, różne propozycje, które padają. Ja na to spotkanie jadę z bardzo jasną agendą. Uważam, że powinniśmy renegocjować umowę koalicyjną. Powinniśmy jak najszybciej w tej umowie koalicyjnej wyciągnąć wnioski z tego, co stało się w czasie tego procesu wyborczego. I nie mówię tutaj o stołkach, nie mówię o stanowiskach. Mówię przede wszystkim o tym, żebyśmy na nowo, w jasny, konsekwentny sposób zakomunikowali Polkom i Polakom, co chcemy zrobić przez te 2 lata, co chcemy dowieść, jak chcemy to zrobić, co jest naszym priorytetem. Bo dzisiaj, i ja już to Państwu też wielokrotnie mówiłem, mówiłem to po pierwszej turze wyborów, ale nie wszyscy chyba chcieli słuchać z otwartymi uszami. Wynik wyborczy jest żółtą łamaną przez czerwoną kartką dla tego rządu, dla tej koalicji.
Ponadto pojawiła się też kolejna reakcja z Rosji, gdzie jeden z naczelnych propagandystów Putina, Władimir Sołowiow, skrytykował sytuację w Polsce i uznał podział społeczeństwa jako dobry sygnał dla Moskwy. W Polsce obecnie prowadzi Karol Nawrocki. W tym przypadku trumpiści biorą odwet za Rumunię. Ktoś mógłby powiedzieć, że takie wyniki pokazują, że demokracja działa. Wręcz przeciwnie. Wybory pokazały niemoc zachodnich instytucji demokratycznych i procedur w rozwiązywaniu kryzysu politycznego. Było tylko gorzej. W Polsce w wyborach walczyły dwa proamerykańskie klany: liberałowie, wspierani przez amerykańską Partię Demokratyczną i ich satelitów w eurobiurokracji oraz konserwatyści nastawieni na Trumpa, napisał Sołowiow, po czym dodał, że Polska pozostanie wrogiem wobec Rosji krajem. Zwycięstwo Rafała Trzaskowskiego oznaczałoby konsolidację elity rządzącej. Zwycięstwo Karola Nawrockiego oznaczałoby wzrost sprzeczności i zaostrzenie walki wewnątrz samych instytucji politycznych.
Polska zachowuje się jak państwo wrogie zarówno Rosji, jak i Białorusi. Dlatego pogłębiający się tam kryzys polityczny jest dla nas korzystniejszy, stwierdził rosyjski propagandysta. Swoje dywagacje na temat wyborów w Polsce rozwinęła też agencja RIA Novosti, która wspomniała o szansie na potencjalną wojnę między Moskwą a Warszawą. Tak więc w Kijowie wiadomość o zwycięstwie prawicy przyjęto bez większego entuzjazmu, bo większość polskich wyborców opowiedziała się za neutralnością Ukrainy. Szanse na to, że Polska zostanie wciągnięta w wojnę na pełną skalę, nieznacznie maleją, donosi agencja. Odchodząc od tematu wyborów, to prezydent Duda podczas tej samej rozmowy z mediami, którą przytaczaliśmy przed chwilą, przekazał, że podczas nadchodzącego szczytu NATO w Hadze może zostać podjęta bardzo ważna decyzja dotycząca wydatków sojuszu na obronność.
Wierzę w to, że w Hadze podejmiemy bardzo ważną decyzję podwyższającą w krajach NATO wydatki na obronność do ja proponowałem, żeby to było co najmniej 3% PKB krajów członkowskich, ale wiem, że propozycja jest znacznie bardziej ambitna, zgłaszana przez sekretarza generalnego NATO, przez Marka Rutte, 3,5%, aby to było po prostu na obronność i aby na rozwój przemysłowy i rozwój badań zmierzających w kierunku umacniania bezpieczeństwa i obronności było wydawane dodatkowe 1,5%, czyli w sumie prawie 5%, w sumie 5%. Jeżeli taka decyzja byłaby podjęta, byłbym z tego bardzo zadowolony. Polska w tej chwili wydaje, jak Państwo wiecie, 4,7% swojego PKB w tym roku na bezpieczeństwo i obronność, po to, żeby wzmocnić właśnie potencjał odstraszania i po to, żebyśmy nie zostali zaatakowani jako państwo członkowskie Sojuszu Północnoatlantyckiego przez nikogo, ale także po to, abyśmy w razie czego mogli nieść wsparcie tym, którzy zostaliby zaatakowani. Ja mam nadzieję, że całe NATO będzie prowadziło w tym zakresie skuteczną politykę i w efekcie umocnimy w ten sposób nasze bezpieczeństwo.
Za kulisami prezydent Duda spotkał się następnie z Wołodymirem Zełenskim. Spotkałem się z prezydentem Polski Andrzejem Dudą. Rozmawialiśmy o stosunkach dwustronnych, działaniach dyplomatycznych i znaczeniu wywierania presji na Rosję w celu doprowadzenia do sprawiedliwego pokoju. Mamy również projekty gospodarcze korzystne dla obu stron i liczę na ich pomyślną realizację, przekazał Zełenski. Podczas tego samego szczytu prezydent Zełenski podczas przemówienia przekazał niepokojące informacje o tym, że Rosja planuje działanie na Białorusi już latem, przy czym powołał się na informacje wywiadowcze.
We also have stronger tactical solutions.
Mamy też silniejsze rozwiązania taktyczne.
Our Operation Spider Web yesterday proved that Russia must feel what its losses mean.
Udowodniła to nasza wczorajsza operacja Pajęczyna. Rosja musi poczuć, co oznaczają jej straty.
That is what will push it toward diplomacy.
To właśnie popchnie ją w stronę dyplomacji.
And when Russia takes losses in this war, it's obvious to everyone that Ukraine is the one holding the line, not just for itself, but for all of Europe.
A kiedy Rosja ponosi straty w tej wojnie, dla wszystkich jest oczywiste, że Ukraina jest tym, który trzyma linię nie tylko dla siebie, ale dla całej Europy.
Ask your intelligence, what is Russia planning this summer in Belarus?
Zapytajcie swoje wywiady, co Rosja planuje tego lata na Białorusi.
If they are bold enough to prepare attacks from there, then we need more strength together.
Jeśli są na tyle odważni, by przygotowywać stamtąd ataki, to potrzebujemy więcej siły.
W tej chwili oznacza to wzmocnienie Ukrainy, abyśmy mogli powstrzymać tę wojnę i zapobiec jej rozprzestrzenianiu się. Dlatego produkcja broni ma znaczenie. Ukraina może pokryć do 40% zapotrzebowania na broń z produkcji krajowej, ale wymaga to stabilnego finansowania. Nasze działania pokazują, jak duży wpływ mogą mieć inwestycje, zwłaszcza drony. Dalej Zełenski przekazał, jakie są warunki Ukrainy podczas rozmów w Stambule i wezwał do nałożenia presji na Moskwę, jeśli negocjacje w Turcji nie przyniosą żadnych efektów.
We must do everything to make sure diplomacy
Musimy zrobić wszystko, aby dyplomacja nie była pusta.
Our delegation is
Nasza delegacja jest teraz w Stambule i jesteśmy gotowi podjąć niezbędne kroki na rzecz pokoju.
naturally the
Oczywiście punktem wyjścia powinno być zawieszenie broni i działania humanitarne, uwolnienie więźniów i powrót uprowadzonych dzieci.
release of prisoners and all key issues
Wszystkie kluczowe kwestie można rozwiązać na poziomie przywódców. A jeśli Rosja podważy nawet tę wstępną agendę, jeśli spotkanie w Stambule nic nie przyniesie, będzie to oznaczać, że pilnie potrzebne są nowe, silne sankcje.
brings urgently
Pilne potrzebne z 18. pakietu Unii Europejskiej i Stanów Zjednoczonych. W szczególności najsilniejsze sankcje obiecane przez prezydenta Trumpa. Sankcje powinny uderzyć w rosyjską energetykę, zwłaszcza w ropę naftową i tankowce, a także w rosyjskie banki i cały sektor finansowy. Co więcej, Wołodymyr Zełenski przekazał też więcej szczegółów dotyczących operacji Pajęczyna, która zrównała z ziemią dużą część rosyjskiej artylerii dalekiego zasięgu.
Щойно була доповідь
Szef Służby Bezpieczeństwa Ukrainy Wasyl Maluk właśnie złożył raport.
Василя Малюка. Блискуча операція на території ворога виключно проти військових цілей, проти саме тієї техніки, яка використовувалась в ударах проти України.
Na terytorium wroga przeprowadzono operację bliskiego zasięgu, skierowaną wyłącznie przeciwko celom wojskowym, przeciwko temu samemu sprzętowi, który został użyty w atakach na Ukrainę.
Дуже відчутні втрати Росії і абсолютно справедливі, заслужені їхні втрати.
Straty Rosji są bardzo znaczące i całkowicie uzasadnione. Ich straty są zasłużone.
Дякую Службі безпеки, особисто генералу Малюку, також всім, хто був задіяний в операції.
Jestem wdzięczny Służbie Bezpieczeństwa, osobiście generałowi Malukowi i wszystkim zaangażowanym w operację.
Готували операцію більш ніж півтора року.
Operacja była przygotowywana przez ponad półtora roku.
Планування, організація, всі деталі були ідеально підготовлені.
Planowanie, organizacja, wszystkie szczegóły były perfekcyjnie przygotowane.
Можна сказати впевнено, що це абсолютно унікальна операція.
Mogę powiedzieć z całą pewnością, że jest to absolutnie wyjątkowa operacja.
Найцікавіше, і вже зараз це можна говорити публічно, офіс нашої операції на території Росії знаходився безпосередньо поруч з управлінням ФСБ Росії в одній з їхніх
Najciekawsze jest to, że możemy już o niej mówić publicznie. Biuro naszej operacji w Rosji znajdowało się tuż obok biura rosyjskiego FSB w jednym z ich regionów.
Загалом в операції було використано 117 дронів і відповідна кількість операторів дронів працювала.
W sumie w operacji wykorzystano 117 dronów i zatrudniono odpowiednią liczbę operatorów dronów.
Вражено 34% стратегічних носіїв крилатих ракет на аеродромах
Trafiliśmy 34% lotniskowców ze strategicznymi pociskami manewrującymi na lotniskach, na których się znajdowały.
Діяли наші люди на території різних російських регіонів в трьох часових поясах.
Nasi ludzie działali w różnych regionach Rosji, w trzech strefach czasowych. Nasi ludzie zostali wycofani z terytorium Rosji w przeddzień operacji.
Наших людей напередодні операції з території Росії вивели.
Teraz są bezpieczni.
Зараз вони в безпеці. Ті, хто нам допомагав.
Ci, którzy nam pomagali.
Дійсно, приємно, коли речі, які санкціонував ще рік і 6 місяців тому, працюють та забирають у росіян більше 40 одиниць стратегічної авіації.
Rzeczywiście jestem zadowolony, gdy rzeczy, które autoryzowałem przez rok i 6 miesięcy, działają i odbierają Rosjanom ponad 40 strategicznych samolotów. Będziemy kontynuować tę operację.
Продовжимо цю роботу.
Na temat ataku głos zabrał też jeden z brytyjskich ochotników, który pokazał drona, jaki zniszczył rosyjskie lotnictwo warte setki milionów dolarów.
So a lot of you were wondering
Wielu z Was zastanawia się, co właśnie uderzyło w 4 rosyjskie bazy lotnicze.
Russian airbases. Firstly, this is the best
Po pierwsze, to najlepszy dzień w moim życiu. Po drugie, wyglądają tak.
They look like big boy drones, 13 inch kamikaze drones plowing into
Drony Big Boy 13 lub 15-calowe, drony kamikadze, wbijające się w każdy z tych rosyjskich bombowców strategicznych.
bombers.
To bardzo lekki dron.
Велике дякую to everyone sending frontline.
Do wszystkich, którzy przekazują darowizny na frontline, sława Ukrainie.
Slava Ukraini!
Również Washington Post podkreśla, że ten spektakularny atak Ukrainy całkowicie zmienia zasady gry. Ukraina zmieniała zasady wojny. Ukraińcy pokazali słabość, która powinna spędzać sen z powiek wszystkim generałom na świecie. Jeśli drony mogą przeniknąć do baz lotniczych w zamkniętym kraju, takim jak Rosja, to co powstrzyma Chiny przed zrobieniem tego samego w Stanach Zjednoczonych, Pakistan przed Indiami lub Koreę Północną przed Koreą Południową, donosi Washington Post. W sieci pojawiła się też relacja z ataku jednego z obywateli Białorusi, który opowiada się po stronie Rosji. Pomogłem ich zatrzymać. Wszyscy na parkingu pomagaliśmy, aby upewnić się, że nie pójdą nigdzie indziej. Żeby zdążyli przed wybuchem. Wszyscy są w środku, więc pomagałem. Tak samo jak oni. Tak to właśnie się stało. Byli z tyłu ciężarówki. A my rzucaliśmy kamieniami, żeby nie odlecieli. Następnie jeden z przedstawicieli ukraińskich sił zbrojnych przekazał z kolei, jak wygląda sytuacja w obwodzie sumskim na Ukrainie.
Бачили, досить нестабільна ситуація.
Sytuacja zaczęła się dość niestabilnie.
Окрім того, що ворог намагається просуватись в бік Сум, також ворог постійні обстріли.
Oprócz tego, że wróg próbuje posuwać się w kierunku Sum, to wróg prowadzi również ciągły ostrzał.
Фактично зараз триває евакуація місцевого населення з тих районів, де точаться зараз бої.
Ewakuacja miejscowej ludności z obszarów, na których toczą się walki, jest prawie w toku. Obszary, na których toczą się walki w tej chwili, jeśli mówimy o terytoriach, które wróg zdołał już zająć, to jest to około 15 km wzdłuż frontu
Наразі, якщо говорити про ту територію, яку вже зміг окупувати ворог, це по фронту близько 15 кілометрів і близько 6-7 кілометрів в глибину.
i około 6-7 km w głąb.
Ворог намагається просунутися в бік Юнаківки, для нього це стратегічно важливий населений пункт, адже саме з Юнаківки можна буде здійснювати більш прицільні і удари
Wróg próbuje posuwać się w kierunku Junakiwki, a to jest dla niego strategicznie ważna osada, ponieważ to właśnie z Junakiwki może przeprowadzać dokładniejsze i skuteczniejsze ataki bliżej Sum.
більш близько до Сум.
A jeśli wróg zajmie Junakiwkę, miasto Sumy będzie bezpośrednio zagrożone.
І якщо ворог займе Юнаківку, то під загрозою стане безпосередньо місто Суми.
А на вашу думку, у противника є ціль захопити саме Суми?
Czy uważa pan, że celem wroga jest zdobycie Sum?
Бо деякі ваші колеги говорять, що окупантам важливо створити ось цю широку буферну зону.
Ponieważ niektórzy z twoich kolegów mówią, że dla okupantów ważne jest stworzenie tej szerokiej strefy buforowej.
Ну, взагалі, буферна зона – це таке якесь химерне явище, її фактично ніде нема і не буде.
Ogólnie rzecz biorąc, strefa buforowa jest czymś w rodzaju widma. Tak naprawdę nigdzie nie istnieje i nie będzie istnieć. Z ich punktu widzenia jest to strefa buforowa, z naszej strony jest to po prostu strefa działań wojennych.
Буферна зона, на їхній погляд, а з нашого боку, це просто зона бойових дій.
Strefa buforowa to sama linia frontu, na której będą toczyć się walki.
Буферна зона – це та сама лінія зіткнення, на якій будуть точитись постійно бої.
I będą cały czas postępować, aż wróg całkowicie zdobędzie określone terytorium.
І вони будуть просуватись, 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 доки повністю ворог не захопить там певну територію. Ворога є намір не просто зайти там, створити так звану буферну зону 20-30 кілометрів, а повністю захопити Сумську область.
Intencja wroga nie jest nie tylko wejście na ten obszar i stworzenie tzw. strefy buforowej o długości 20-30 km, ale całkowite zajęcie regionu sumskiego. W ten sam sposób jak również obwód charkowski, a także inne regiony na wschodzie Ukrainy.
Так само, як і всі решти, як і Харківську, як і інші області на сході України.
A jeśli podoba Wam się ten materiał i chcecie być na bieżąco z najważniejszymi informacjami z Polski i ze świata, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz subskrypcji kanału Wiadomości. Dzięki, do zobaczenia już jutro w kolejnym odcinku.